Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Czytoholiczka. Czy dobrze Wam już znana, czy nie, to musicie określić sami. W każdym bądź razie ja naprawdę mam imię Małgosia i kto pierwszy jest tutaj ze mną, pierwszy raz w sensie, to bardzo serdecznie zapraszam do oglądania i witam. A dzisiaj opowiem Wam o dwóch książkach. W zasadzie jedną ciężko jest nazwać książką, bo zobaczcie, jakie to jest maleństwo. To jest taka, słuchajcie, powiastka. Książka wyciągnięta znowu na chybił trafił z zakurzonej półki bibliotecznej, która po pierwsze zaintrygowała mnie mega objętością, po drugie mega dziwną, prostą okładką i ten tytuł Białość. Ja pomyślałam, że to by była idealna książka na zimę, ale z drugiej strony myślę, czy ja będę pamiętała, że ja takie maleństwo gdzieś tam w bibliotece dojrzałam i mówię, a biorę teraz. No i rzeczywiście pochłonęłam ją oczywiście w godzinkę niecałą. Jest to, słuchajcie, autor Jon Fosse, ponoć człowiek dobrze znany, bo nawet laureat Nagrody Nobla w dziedzinie literatury za 2023 rok, czyli rok temu zdobył Nagrodę Nobla. Natomiast ja przeczytałam jego powieść taką i ona jest z tego roku. I żeby powiedzieć Wam jak najmniej, no bo cóż tu można powiedzieć, jak tej treści jest tak mało, to pomyślałam sobie, że poza tytułem Białość określę Wam tę książkę trzema wyrazami. A więc te moje trzy wyrazy, które dla mnie symbolizują tą książkę, to przede wszystkim mężczyzna, samotność i las. I to niech Wam wystarczy za treść tej książki. Natomiast ogólnie mówiąc, jest to taki monolog, jest to opowieść właśnie głównego bohatera, który przedstawia sprawy ze swojej perspektywy, to co go spotkało, opowiada nam o tym. I jest to taka opowieść dosyć dziwaczna, troszeczkę osobliwa, nie aż tak dziwaczna, żeby miała mi się nie podobać, dosyć realna, aż do pewnego momentu i myślę, że każdy tą jego opowieść zrozumie inaczej. To znaczy ja myślę, że Kasia, Marysia, Paweł, nie wiem, Mietek, kto to przeczyta, może troszeczkę to zrozumieć na swój sposób. Czy to będzie sposób, który miał na myśli autor, też tego nie wiemy. I dlatego ta książka była fascynująca. Podobało mi się to opowiadanie, bo to nawet ciężko nazwać powieścią. Podobało mi się, dawało mi do myślenia, budowało niesamowity klimat, jeśli chodzi o nastrój właśnie bycia w lesie. No i więcej Wam nie mogę powiedzieć, ale uważam, że na taki czas około halloweenowy nawet można powiedzieć, że jest to książka dosyć niepokojąca. Jest to taka, wiecie, książka do smakowania, do filozofowania. Ja cieszyłam się każdym zdaniem w niej, przez to, że właśnie, że nie była jakaś gruba, to mogłam ją tak smakować. Dosyć filozoficzna, wielointerpretacyjna, tak mi się wydaje, i przygnębiająca. Ona jest przygnębiająca, ja takie książki lubię, <laughs> więc wiecie, jak ktoś ma ochotę z Was się posmucić i nieco zaniepokoić i kocha las, tak jak ja, to powinna mu się ta powiastka spodobać. Natomiast druga książka, do której Was dzisiaj serdecznie zapraszam, to jest autorka, o której ja już mówiłam i której przedstawiać nie muszę, no ja jestem nią zachwycona, jest to Irena Małysa i to jest, kochani, już trzecia część losów naszej Barbary Zajdy. Tym razem daleko od Babiej Góry, jak mówi tytuł, i rzeczywiście akcja tej powieści toczy się w Mysłowicach. Ta pisarka ma to do siebie, że jakiekolwiek miejsce by nie wybrała na miejsce akcji, to ona nam je tak przepięknie obrazuje, że wiecie, Babią Górę się czytało, jakby się było na tej Babiej Górze. W Krakowie się było tak, jakby się było w Krakowie. I tutaj jest po prostu Mysłowice typowo, śląski klimat, ciężkie miasto z kopalnią w centrum, potocznie nazywanej tak pieszczotliwie grubą. Ogólnie są tu dwie retrospekcje czasowe. Mamy tutaj czas, gdy ona zaczyna swój urlop, przyjeżdża do Mysłowic w związku z pogrzebem swojej cioci, a więc siostry jej mamy, cioci Ewy, i po tym pogrzebie, o dziwo, jej matka odziedzicza mieszkanie po tej cioci. Ale ponieważ ta Celina Zajda, jej mama, chce wracać no, do Zawoi, tęskni za swoim miejscem, za swoim domem, To 3-tygodniowy urlop właśnie Basia postanawia wykorzystać na zostanie w tym mieszkaniu i doprowadzenie je do jako takiego porządku, do remontu, żeby później zastanowić się, co z tym mieszkaniem zrobić dalej. I tak zaczyna się, kochani, urlop Barbary Zajdy, który no byłby urlopem Barbary Zajdy, gdyby nie skończył się jednak wejściem w jakąś pracę. I ona, mimo że oczywiście oficjalnie nie jest w ogóle policjantką w tym momencie, no to jednak wchodzi w sam środek wydarzeń, obok których nie jest w stanie przejść obojętnie, zwłaszcza gdy ginie kolejna dziewczyna, raczej jest zaginięcie i to dotyczy ściśle córki jej koleżanki. Początkowo nic nie zapowiada tragedii, wiecie, zaczyna się lato, Ala zaprasza ją właśnie w takim babskim gronie na takiego grilla, już po tym pogrzebie oczywiście, po stypie. No i okazuje się, że córka właśnie tej Alicji i Maćka nie wraca do domu. Zaczynają oczywiście się gorączkowe poszukiwania i niestety mija pierwsza doba, druga doba, a w tym wszystkim jeszcze w Mysłowicach jest taki wielki cień nad tą miejscowością, bo całkiem niedawno znaleziono ciało dziewczyny, Justyny Wieczorek, która została uduszona bardzo brutalnie. W krótkim czasie okazuje się, że zaginęły kolejne dziewczyny i wszystkie łączy jedno. Mają długie czarne włosy, tak jak właśnie ta Dagmara, która zaginęła, córka Ali, i mają po 16 lat. I to jest właściwie, no i mieszkają w Mysłowicach. To jest jedyne coś, co łączy te wszystkie sprawy, natomiast bardzo ciężko jest uchwycić się tutaj jakiegokolwiek tropu. I w tym momencie, kochani, mamy takie dwie retrospekcje czasowe, ponieważ cofamy się do roku, kochani, a właściwie do lat. Zaczynamy od marca 1912 roku, kiedy to z Zawoi pochodząca Marylka Siwiec planuje wyjechać do Ameryki, tudzież do Buenos Aires, do Argentyny, za sprawą pewnego biznesmena Samuela Majerczyka, który przyjeżdża do Zawoi, tworzy taką jakby bazę, grupę osób zainteresowanych wyjazdem, zmianą swojego losu, obiecuje im dużo, dużo pieniędzy. No i ta Marylka postanawia, że nic w tej Zawoi jej nie trzyma i chciałaby bardzo wyjechać. I tak zaczyna się jej przygoda życia, która oczywiście gdyby wiedziała, że to by tej decyzji nigdy nie podjęła, co ją spotka. Ogólnie losy Marylki są straszne. Jest to związane, troszeczkę oparte na faktach, jak mówi nam pisarka w posłowiu, ponieważ rzeczywiście taka akcja miała miejsce, słuchajcie, w Mysłowicach. I to Wam przeczytam, że była taka pewna stacja. O, afera dotycząca handlu ludźmi na stacji emigracyjnej Weichmana była głośna w całej Europie. Osoby w nią zamieszane, między innymi książkowy Samuel Majerczyk, a w rzeczywistości Samuel Lubelski, w wyniku procesu otrzymały żenująco niskie wyroki. Tutaj jest cała historia związana właśnie z takim nagromadzeniem ludzi, którym obiecuje się różne złote góry, a tak naprawdę cel jest jeden tylko dla tych organizatorów, czyli nabić sobie kiesę pieniędzmi dzięki temu, że te dziewczyny, tych mężczyzn się po prostu sprzeda dalej.
Straszny proceder, straszne jest to, że na faktach i tutaj w takich okropnych okolicznościach ona traci swojego narzeczonego, Jędrka Kwaśnego i sama ledwo, ledwo uchodzi z życiem, ale niestety musi stanąć sama na nogi w Mysłowicach i okazuje się w dodatku, że jeszcze jest w ciąży, więc jako samotnej matce no nie wypada jej wrócić do Zawoi, bo tam nie miałaby kompletnie życia, zwłaszcza z brzuchem w tych latach, w których się to dzieje, więc postanawia się usamodzielnić. Okazuje się, że to nie jest jedno dziecko, a dwie córki i tak zaczynają nam opisywać, znaczy pisarka opisuje nam losy całej tej rodziny tak naprawdę, jakby z babki, prababki, od Marylki po losy właśnie jej córek, dalej, dalej, dalej. I powiem Wam, że ta historia jest bardzo przygnębiająca, natomiast ogólnie Mysłowice tutaj są obrazem bardzo przygnębiającym, bardzo strasznym, takim typowo naprawdę śląskim. I jeszcze kolorytu dopełnia fakt, że są tutaj rzeczywiście takie typowo pojęcia i gwara śląska, która jest na szczęście przetłumaczana w niektórych sprawach, bo choćby Wam powiem ciekawostkę, na przykład słowo krzycis, krzycis, który bardziej się kojarzy z krzykiem, okazuje się, że w gwarze śląskiej znaczy to po prostu płaczesz. I dużo jest takich ciekawostek tutaj językowych. Widać, że bardzo pisarka zgłębiła ten temat. No nie sposób znowu jakby trzeba oddać chwałę tej Irenie Małysie, że potrafi niesamowicie wciągnąć nas w klimat. Tu czujemy ten brud, czujemy ten węgiel, czujemy tą ciężkość, ciężkość powietrza, duszność powietrza, bo tu akcja dzieje się latem. I ogólnie jakby to zaginięcie dziewczyn coraz bardziej w nie aż tak wielkim mieście powoduje no, strach, tak, że pada na ulicę i wszystkie matki boją się zwłaszcza o te swoje długowłose właśnie brunetki 16-letnie, bo co się tak naprawdę z tymi dziewczynami dzieje, nie wiemy. No i oczywiście Barbara Zajda wkracza do całej akcji, prawie jak James Bond rozwiązuje ją przy samym końcu. Niestety znowu dopada ją pewien pech, ale o dziwo, tutaj dziadek Uciecha podarował jej przed tym wyjazdem taki krzyżyk niespodziany, coś takiego, właśnie z Zawoi i on, ponieważ przeczuł, że ją coś tam w tych Mysłowicach złego spotka. I rzeczywiście dobrze ten dziadek Uciecha przeczuł, bo Barbara Zajda nie będzie tu miała fajnej przygody, zwłaszcza że została sama i tak naprawdę no, może liczyć tylko na jakichś swoich przyjaciół, poznanych ledwo co sąsiadów i poznanego niedawno co Grześka. I powiem Wam, że tutaj te perypetie Barbary no znowu powodują, że włos nam się jeży na głowie. Oczywiście sam koniec książki jest jak bomba zawsze. U Ireny Małysy to już po prostu człowiek chce tylko usiąść z tą książką w fotelu i zamknąć się na cały świat i doczytać do końca. Niesamowicie intrygująca kolejna jej przygoda. Będę sięgała po dalsze losy Barbary Zajdy. Wiem, że kolejna książka jest Demony Babiej Góry. Już na nią poluję. No i kochani, polecam Wam serdecznie wszystkie te trzy książki. Nie potrafię Wam powiedzieć, która lepsza, która gorsza. Podobały mi się naprawdę absolutnie wszystkie. Barbarę Zajdę bardzo polubiłam.
Kibicuję jej serdecznie. Czy ułoży się jej w końcu życie osobiste, no to musicie zobaczyć sami, czytając tą książkę, ale jak zawsze sprawa policyjna jakby u niej jest na pierwszym tle, a później życie obyczajowe. Także polecam serdecznie, kochani, Daleko od Babiej Góry, oczywiście kryminał, thriller i białość. Białość, która jest po prostu taką chwilówką, żeby po prostu się zatracić właśnie kontemplując samotność w pewnym lesie, który staje się na noc coraz bardziej straszniejszy. I tak Wam zareklamowałam te dwie książki. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, a ja już Was serdecznie żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Mi minęły, kochani, 2 lata na tym kanale. Nie robiłam osobnego filmu z okazji dwulecia, no bo tak naprawdę stwierdziłam, że nie za bardzo jest co świętować, tak? Mam tylko 124 subskrybentów, bardzo malutką grupę. Mam już filmów ho, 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 ho na tym kanale. No i generalnie nie wypaliłam się, aczkolwiek no jest mi przykro, że moje marzenie gdzieś tam się nie spełnia. Ciągle ciężko jest mi dobić do tego minimalnego 1000 subskrybentów. 2 lata minęły jak z bicza strzelił, słuchajcie, dokładnie 16 października to było. Także nie robiłam żadnego filmu, ale z okazji pierwszego roku możecie taki film na moim kanale zobaczyć. Właśnie takie urodzinki pierwsze, kiedy jeszcze byłam, no, też załamana wynikiem po roku, no ale gdzieś tam nastawiona, że może za rok będzie lepiej. No niestety, ten rok znowu nie okazał się lepszy w liczbach, ale kochani, nie poddaję się. Sprawia mi to przyjemność i kocham książki, uwielbiam, więc ja czytać będę zawsze i póki starczy mi tylko, słuchajcie, czasu, energii, chęci do robienia tych filmów, to będę je tworzyć dalej. A Wam już bardzo, bardzo dziękuję. Kto nie subskrybuje, a może, to będę wdzięczna za subskrypcję. No i pozdrawiam. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia już wkrótce.